No, no kop.
Halo. Słyszy mnie pan?
Tak.
To panie, prosimy o intensywne kręcenie.
A co ja robię?
Nagrywasz już?
No nie wiesz, może robię herbatę.
No, ja robię sobie herbatę często.
A, one mnie zjedzą!
Mm, tutaj będzie jakiś y, na mapie wykaz... Na mapie pokazany...
Oddacie mi te moje monety?
O, jak, o jakiej mapie mówisz?
Na mapie pokazany to... Na mapie!
Nie czekajcie, kurde.
Au, szark twoje ten. Koperowe to jest.
Cooper!
Nie weźcie, zaczekajcie.
Tak, Cooper? Cooper. Cooper. Cooper!
E, Star Fury?
Star Fury? Po co nam to, nie mamy many?
No właśnie.
Ale gówno.
Mm. Butelki. Iron. Kto chce iron?
Ja.
Ja.
Będzie dla Pepe na kilof.
Bo wy już macie.
E, albo na łuk. E, to resztę ci w skrzynkach zostawiam, tylko jeszcze sobie dwa eliksirki wezmę, a dwa dla ciebie.
Dobra. Biegnę.
Czyli mówisz, że to kręcisz bez przywitania w odcinku nowym.
Jakie nie przywitali się? Ja mówiłem elo.
Ty też nie.
No to siema ludzie.
No a tak, żeby nie było, że się nie przywitałem, to to też elo.
Znowu.
Wszystkim.
No.
Pan jest wariatkowa, pan się przywita.
Hello. E, Szynka?
Czuję, że na lewo będzie kolejna wyspa, ale będzie, myślę, że strasznie daleko. Będzie następna, może.
No ja też tak myślę. Może tym razem byśmy poszli w prawo.
Czekaj, zobaczymy. Już po mnie, wiem, wiem.
Bym coś powiedział, ale nieważne.
Myślę, że w prawo nie będzie nic ciekawego.
Skąd macie takie ło, mega moce? Więc się nie wygadam, bo znowu miał pitolicie.
Znów.
Słuchajcie uważnie poprzedniego odcinka. No zamyka się drzwi.
Dlatego, dlatego nie lubię tak współpracować. Ej, tu jak wracam na spawna?
<laughs> Nie mamy magicznego lusterka.
To idziemy mostem.
Albo idziemy samowoj. I chłopie, tu jest żelazo pod tym, pod tym czymś.
No to wy...
Złoto!
To kopiesz, będzie na mnie na kilo.
Silver! Ja się to zamuruje.
Jeszcze tak poczekaj, to w prawo może pójdziemy... Czekaj, jak ten odcinek dopiero się zaczął mniej więcej.
Mhm.
Mm.
To jak, w tym odcinku jeszcze idziemy w prawo, czy jakiś następny?
Ja w tym odcinku mlaskam.
Uhuhu, ile złota!
Nie, nie musicie przychodzić i mi tu pomagać.
Dobra, ale pamiętaj, zbieramy na, dla Szarka na kilof, a później dla mnie na miecz.
No, a później dla mnie na łuk.
A teraz ja się zajmę kopalnią w zamku.
Ale tak się tak zaraz zginę. Więc Szark, wiesz co, nie kop jeszcze, okej?
Mhm.
E, wiecie co, wy tam róbcie coś, bo ja to duże jest to złóż.
No to weź wykup to najpierw złoto.
Bo złoto jest dla mnie na kilo.
Wszystko kopię. Żelazo? Mhm. Okej, i teraz się muszę przekopać do silveru.
Szark... Szark, mam dla ciebie prezenty, gdzie ty jesteś?
czterdzieści trzy ore.
Yy, włącz P V P i mnie zabij.
Kasę.
I tak miałem tylko pół serduszka, więc... Znaczy czwartkę serduszka nawet chyba. Więc co mi to? Ale oddaj mi te dwie złote monety.
Ej, jedna złota jest moja.
No ale...
Nie mam przy sobie żadnych. Mam tylko piętnaście kupera.
A to ja mam trzy, to... Nie wypadły ze mną monety? Łap.
Nie.
To super. Miałem szczęście.
Uhu!
Ja, stone bloki, wow, fajnie.
Zobacz, jak spadnę, wiecie?
Juhu.
O, tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć, bo na górkę. Trafiłem, gdzie jest pełno silvera.
Ej, jakie tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć?
Mhm.
Czekaj, jak mamy Merchanta, a ja mam złotą monetę, kupię sobie albo skarbonkę. Nie, nie chcę skarbonki. Zbiera... Nie, zniszczyłem butelkę. Zbieramy na mine helmety?
Aha, można.
Mhm. Ej, ja chcę zro-,
Yy.
Pozytywne myślenie.
jak, ja chcę zrobić Szarkowi złoty kilo, bo jest na niego.
Totalnie jest do kitu.
Czyli chcesz mu zrobić?
Bo mam drewno też. To ja sobie akurat zrobię srebrny kilof.
No to jak... Z... Dobra.
No, dzięki.
Ej, do... Ej, dla niego... A dobra.
No bo ja...
On to nie lepiej... Dobra, bierz.
Co?
Nieważne.
Biję cię słonecznikiem, biję cię słonecznikiem.
Ej, mm, wiesz, że cztery są potrzebne. Oddaj mi, w sensie, oddaj dwie sztabki tamte, co znalazłeś.
Ej, ale reszta... Ale później jest dla mnie. Później jest dla mnie na rzecz.
No.
Ja mogę zrobić łuk i ten short sworda, ale najpierw jest dla mnie na miecz. Ile macie sztabek?
Jak jeśli, ale one są na kilo, wiesz.
Zero. Mam jednego ora.
Czekaj! P P, łap jeszcze to.
Iron jeden.
Dwa goldy!
A ten. No ale to jedna sztabka do przodu tylko.
No to tak ludzie, ja myślę, nie wiem jak on myśli, zakończymy ten odcinek.
Po chuju.
To czekaj, to ja ci wyrzucę. A następny wtedy jest złoto dla mnie, tak?
Ej, w czym się robiło te? No przetapiało się, nie?
W piecu, czekaj.
Gold ore się przetopiało i potem się robiło kowale.
A to mi nie widzi.
Łap, łap jedno to, łap jedno to.
Ej.
Zrób mu ten złoty kilof, ale później jest dla mnie na miecz.
A ja sobie zrobię silver. Piteksy.
To nie...
Kto ma tak głośno soundy, że kopiąc kamień słyszę to u niego?
Ja nic nie kopię.
To ty kopiesz kamień.
No a ja mam soundy wyłączone.
Złoty!
Jej! Gold pickaxe.
Ej, to, to zrobię sobie, nie łatwiej było sobie zrobić ten srebrny miecz.
Uuu, kuper.
Ty masz silver sword.
Ale tobie.
Zostawić ten kuper dla mnie. Ja tu jestem górnikiem. Nie wiem, co tu, wy to w ogóle robicie, no.
Ale to tobie.
Po co? Bo ty się chciałeś zamienić z tego, co pamiętam, wiesz? I przestań skarżyć, bo ja nie mogę stawiać.
Czekaj, ja... Ja tu stawię.
Ale żeś stawił. Stawiłeś na wysokość, wiesz.
Już myślałem, że na piwo.
Stawiam na milion.
A ja na dwadzieścia.
A ja stawiam na brąza. W skrzynce. Dobra, koniec.
Dobra, kończymy.